Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Chciałem dziś na świeżym powietrzu nakręcić film tam, gdzie yy, pamiętają Państwo, takie magnolie pokazywałem tutaj zaraz obok naszego sklepu. Niestety nawet nie ma jednego kwiatuszka, więc nie wiem, czy jakaś złośliwa małpa pozrywała te kwiatuszki, czy po prostu jeszcze nie czas na tą magnolię, na te kwitnięcie. Dobrze, szanowni Państwo, bardzo się cieszę na kolejne spotkanie. Dzisiaj znów mam dla Państwa niespodziankę, z której się bardzo cieszę i którą, którą dzisiaj będę prezentował. Te lampki, te mrygające światełka to za podpowiedzią naszej klientki pani Małgorzaty. Pozdrawiam serdecznie. Takie urozmaicenie kolorowe w naszym kolorowym świecie serwetek. A cóż mamy dzisiaj, szanowni Państwo? Dzisiaj z dumą i z radością obwieszczam, że wreszcie po wielu latach perturbacji w nasze szeregi firm serwetkowych weszła oficjalnie kolejna fabryka serwetek, fabryka z Niemiec, Rannenberg and Friends. Nie wiem, czy się to dobrze czyta. W szkole nigdy nie byłem prymasem z angielskiego czy z niemieckiego, więc czytam tak, jak widzę, czuję i piszę. Szanowni Państwo, nie ma co przeciągać. Pokazuję i objaśniam, coś dzisiaj mamy. Mamy, proszę Państwa, czyścik do pędzli. Znakomity, świetny, cieszący się powodzeniem z, z firmy Pentart. Dostępny czyścik do pędzli po używaniu we wszelkiego rodzaju farbach, lakierach wodnych, wodnych nadaje się świetnie, cieszy się dużą popularnością. I mamy lekką masę z firmy Koh-i-Noor. O, niedawno jakoś się dowiedziałem, jakiś nawet um, książka w radiu leciała, że Koh-i-Noor to jest y, najsłynniejszy diament na świecie. I ta masa nadaje się znakomicie do wycisków, do wszelkiego rodzaju foremek. To także dostępne u nas w sklepie serwetki kreska cudaniewidy kropka p l. Warto spojrzeć, warto zajrzeć, bo są wysokiej jakości i w dobrej cenie. Wracając do serwetek. Tada! Przypominam, część wzorów już Państwo znacie, bo my mieliśmy w tajemnicy tą firmę w, w swoich zasobach, w swojej ofercie. Tutaj proszę uprzejmie, znana Państwu, a może nie, toż to wygląda wręcz jak arrasy krakowskie, które można znaleźć na Wawelu.
Tutaj grzybki. Ciekawe, czy już majowe się pojawiły. Jeżeli gdzieś w Państwa okolicy, to dajcie znać. Ja marzę po prostu o tym, żeby pojechać sobie na grzybki. To znana różyczko peonia. Tutaj mamy, tutaj mamy piękne anemony, bym powiedział. Nie, to są te. Kurczę, wiedziałem, bo u Matuli w ogródku takie rosną. Jak one ma, jak one się nazywają? Nie, nie wiem. Tutaj zestaw z owocami. Tu przepiękne róże, bardzo pięknie do wykorzystania. Ona dopiero po rozłożeniu pokazuje całą swoją krasę. Naprawdę piękny, piękny wzór. Warty. I lecimy. A to jest zimowe. O, to jest super nowość. Piękne zestawienie. To są pomidory. Jak widać tutaj prawdopodobnie malinowe. W wersji bardzo ogromnej, bo tu jest na tym ptaszek. Także to jest w wersji science fiction są te pomidory. Tutaj mamy piękny, piękny po prostu różnego rodzaju kwiaciany ogród kwiatów. No tutaj projektant, widzę, poszedł sobie po czymś mocno zielonym, zaprojektował, bo widzę i kwiaty egzotyczne, i kwiaty, i irysy wiosenne, i tutaj dzwoneczki polne. No fajna, fajna, elegancka, ładna serwetka. To sobie zostawię na później. Tu też mamy zestaw kwiatowo-ptaszkowy. Kwiatowo-ptaszkowy. To są też ala różyczki z, z ptaszkami, ala malarskie. Kwiaty jak malowane, bym powiedział. Tutaj kolejny bukiet na co. Proszę zwrócić uwagę, że ten, ta firma Rannenberg Friend robi serwetki po całości. To jest rzadko spotykane, sami Państwo wiecie, w, w obecnych czasach większość jest czte, cztery ćwiartki, cztery części. Tutaj mamy akurat połówkę. Piękny, piękna, piękny ogród, łąka kwiatów. No. I jedziemy dalej. Tutaj mamy też piękny krzak truskawek. Lada chwila pojawią się na naszych bazarach. Będzie można sobie je zrobić z makaronem. Co dalej mamy? Tutaj mam, aha, zimę to jeszcze nie. Tutaj już pokażę zamiast, o, tu fajny, chociaż nieco ascetyczny, bo tutaj, ale fajny, fajny. Pomysł sam mi się podoba. To są jaskółki. Myślę, że na tła, hu, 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 będzie jak znalazł. Do tego fajny globus, rzadko używany temat na serwetkach.
Tutaj mam jeszcze też fajną rzecz, która się świetnie nadaje. Widziałem też u jednej ze swoich klientek w dawnym czasie, jak jeszcze te serwetki były dostępne, mianowicie biblioteka i myślę, że na zakładki na książek, ewentualnie na jakieś obwoluty na książek będą, będzie to świetny wzór. Tu jest pan w fotelu z książkami, tutaj cała biblioteczka. Wygląda świetnie, super, naprawdę, naprawdę fajna serwetka. Tu mamy ogród i też proszę zwrócić uwagę na całość, że to jest absolutnie cały obrazek, także na dużą ramkę, na dużą deskę, tekturkę, płótno i mamy gotowy obraz do kuchni czy do sypialni. Tutaj tak samo. Tutaj tak samo, tak usiłuję spojrzeć, cóż tutaj jest. Aha, tutaj jest po prostu szopa w ogródku, tak? Dobrze. Tu serwetka, którą też mi się podoba. Dinozarły. Nie wiem, czy są jeszcze popularne wśród dzieciaków, ale są bardzo realistycznie fajne, oddane. Chociaż powiem szczerze, druk zaczyna we mnie budzić lekkie wątpliwości, ale to może w którymś z kolejnych filmów Państwu objaśnię, na czym te moje wątpliwości polegają. Tutaj mamy też fajnie, myślę, że się będzie cieszył powodzeniem Mikołaj, yy, Mikołaj Twardowski na Księżycu. Tak, czyli nasz, to jest nasz Mikołaj. Proszę bardzo, oto mamy swojego Mikołaja na Księżycu, Jana Twardowskiego Mikołaja. I on się też pięknie będzie prezentował na wszelkiego rodzaju pudełeczkach. Tu znany Państwu świetny, po prostu mocny, świetny, duży obrazek na wszelkiego rodzaju szkatułki i dekoracje zimowe, czy na bombki duże, no musiałyby być to bardzo duże bombki. Mikołaj w saniach i jedzie do roboty, taki lekko przestraszony. No i szanowni Państwo, tada! Absolutna sensacja. Myślę, że ta serwetka będzie prawdziwym przebojem i znajdzie się na wielu bombkach, na bardzo wielu pudełeczkach, czy po prostu na wielu stołach. Proszę spojrzeć. Aniołki, aniołek chłopiec, aniołek dziewczynka, poznaję po kolorze skrzydeł, wintażowy, oldschoolowy, do tego lilie, to wszystko na jasnym, kremowym tle, wręcz bym powiedział, nie, biel to nie jest, ale lekki kremik na pewno i myślę, że Państwu przypadnie bardzo, bardzo, bardzo do gustu i zobaczę ją na wielu Państwa produktach. No i cóż, to tyle na dziś. Yy...
Już dostaję katalogi zimowe, już zamówienia mus, musiałem składać, także lada chwila kolejne, kolejne zimowe katalogi, te wyczekiwane z największych firm Ambienty i H R. A na razie bardzo się cieszę, mam nadzieję, że Państwo również się cieszą, że nowa firma serwetkowa Rannenberg and Friends, niepowszechna, raczej niespotkana w, w Lechickim Imperium, nie pojawiająca się po prostu tak na półkach w, w każdym sklepie, znalazła się u mnie, przyniesie Państwu i mnie mnóstwo, mnóstwo radości. Tymczasem zapraszam do subskrybowania, zapraszam do kciuka w górę, zapraszam na zakupy, serwetki kreska cuda niewidy kropka p l. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.